Paweł Bielawiec, zapraszam na aktualności akademickie. Z okazji wspomnienia patrona dziennikarzy świętego Salezego odbywają się doroczne sympozja naukowe. Oblicza współczesnej kultury to temat tegorocznego spotkania.
Z okazji patrona dziennikarzy świętego Franciszka Salezego w Wyższej Szkole Kultury Społecznej i Medialnej odbędzie się doroczne sympozjum naukowe Oblicza współczesnej kultury. Wśród prelegentów m.in. ksiądz biskup Adam Lepa, profesor Andrzej Stoff, ksiądz profesor Andrzej Zwoliński oraz profesor Henryk Kiereś.
Wracając do korzeni, czy do podstaw, do źródeł konferencji cyklicznych z okazji patrona dziennikarzy świętego Franciszka Salezego, trzeba by właściwie pytać ojców fundatorów tej konferencji, jeżeli tak mogę powiedzieć, bo to są dwie osoby. Jest to ksiądz biskup Adam Lepa we współpracy z ojcem doktorem Tadeuszem Rydzykiem. A zatem gdzieś podstawą powstania idei o tej konferencji było spotkanie dwóch osób, których łączy jedna rzecz, media.
W ubiegłych latach wykłady głosili m.in. ksiądz profesor Dario Vigano, profesor Bogusław Wolniewicz, ksiądz profesor Tadeusz Guz, dr Barbara
Że rzeczywiście kluczowym znaczeniem
Nie ma innego wyjścia jak
Fedyszak-Radziejowska, ojciec profesor Jacek Salij, a także świętej pamięci ojciec profesor Mieczysław Albert Maria Krąpiec.
Z woli i nadania Chrystusa Kościół jest autorytetem.
Jak zaznaczają, kluczową rolę w poznaniu naukowym odgrywa autorytet.
Autorytet może być ikoniczny albo idolatryczny. To jest rozróżnienie Jean-Luc Mariona. Autorytet ikoniczny, kiedy przemawiam nie dlatego, że jestem taki mądry, nie dlatego, że coś wymyśliłem, tylko kiedy przekazuję prawdę, która doszła do mnie z źródeł niewątpliwie autentycznych i która niewątpliwie nas przerasta.
mogę potwierdzić tę prawdę z metafizyki Arystotelesa, że rzeczywiście kluczowym znaczeniem jest, czy ten, który wykłada dane słowo, dane zagadnienie, czy on utożsamia się z nim, czy on tym żyje, czy on tym chce się dzielić. I po prostu to wydaje mi się bardzo ważne i tego we współczesnej nauce brakuje.
Pierwsze sympozjum z okazji wspomnienia patrona dziennikarzy, Oblicza propagandy, odbyło się w 2002 roku. Kolejne to oblicza iluzji, wolności słowa, prawdy, patriotyzmu, a także oblicza polityki, ładu, słowa i oblicza zakłamania. Archiwalne nagrania dostępne są na stronie internetowej uczelni.
Studia na kierunku dziennikarstwo w Wyższej Szkole Kultury Społecznej i Medialnej wszechstronnie przygotowują do zawodu dziennikarza. Uczą nas wybitni profesorowie, znani dziennikarze, specjaliści od stylistyki wypowiedzi, emisji głosu i retoryki. Zajęcia oprócz znakomitej kadry profesorskiej prowadzą również najwybitniejsi wykładowcy z całego świata. Dziennikarstwa uczymy na najnowocześniejszym sprzęcie. Szkolimy profesjonalnych dziennikarzy, montażystów i operatorów. Skorzystaj z atrakcyjnych, darmowych praktyk telewizyjnych, radiowych i prasowych w ogólnopolskich mediach. Zapewniamy miejsce w komfortowo wyposażonym hotelu akademickim. Każdy studencki pokój wyposażony jest w łącze internetowe, telefon, łazienkę i lodówkę. Po zajęciach do dyspozycji studentów jest siłownia, fitness, bilard, sale audiowizualne, baza kajakowa i ogrody zimowe. Rozwijanie zainteresowań kulturalnych i naukowych umożliwia uczestnictwo w kołach zainteresowań, internetowym Radiu SIM oraz teatrze studenckim Dobry Wieczór. Studiując dziennikarstwo w Wyższej Szkole Kultury Społecznej i Medialnej zdobędziesz wykształcenie i doświadczenie w jednym z najbardziej atrakcyjnych zawodów. Wyższa Szkoła Kultury Społecznej i Medialnej. Tu warto studiować.